Łódzkie na plus. Najważniejsze wydarzenia z regionu łódzkiego w filmowym skrócie. Ponad sześćdziesiąt milionów złotych to kwota dofinansowania projektów termomodernizacyjnych w województwie łódzkim. Pierwsze symboliczne czeki zostały już przekazane samorządowcom.
Otwieramy dzisiaj nową edycję jakby, nową edycję programu termomodernizacji w województwie łódzkim. To jest, szanowni państwo, w sumie około sześćdziesięciu milionów złotych ze środków Unii Europejskiej, które trafią do naszego województwa, do gmin w naszym województwie. To w ramach tego projektu czterdzieści, około czterdziestu beneficjentów będzie cieszyło się z tych środków.
Dzięki temu termomodernizacji doczekają się między innymi szkoły, strażnice O S P, świetlice czy budynki mieszkalne.
Inwestycje w infrastrukturę komunalną są bardzo istotne. Dzięki takim działaniom realizowanym przez podmioty z terenu naszego regionu, przez samorządy gminne, możemy w efekcie ograniczyć smog.
Gminy i powiaty z województwa łódzkiego mogą wziąć udział w szkoleniach podnoszących jakość obsługi inwestorów. Wsparciem zostanie objętych aż osiemdziesiąt samorządów.
Jestem przekonana, że przystąpienie do takiego projektu, w którym zostanie przeszkolona kadra kierownicza, kadra urzędnicza, podniesie jakość usług administracyjnych. I myślę, że będzie pozycjonować daną gminę, a więc także powiat, jako samorząd przyjazny inwestorowi.
Jedną z podstawowych korzyści dla jednostek samorządu terytorialnego, które przystąpią do projektu, jest brak wkładu finansowego gotówkowego w ramach tego projektu oraz absolutnie bezkosztowe zarządzanie tym projektem.
Łódzki Dom Kultury uruchomił drugą edycję konkursu na projekty dotyczące edukacji kulturowej. Wnioski można zgłaszać do dwudziestego szóstego czerwca.
Edukacja kulturowa jest taką osią łączącą ten program, czyli przygotowanie do aktywnego i twórczego uczestnictwa w kulturze.
Ponad sześćdziesiąt organizacji pozarządowych otrzymało dotacje w ramach wojewódzkiego programu mikrograntów na rzecz walki z COVID dziewiętnaście. Zarząd Województwa Łódzkiego przeznaczył na ten cel trzysta tysięcy złotych. Najwięcej wybranych projektów dotyczy między innymi takich obszarów jak kultura, sztuka, ochrona zdrowia i sport. Dużo większe pomieszczenie, piętnaście stanowisk i osobne miejsce do obsługi niepełnosprawnych. Tak wygląda nowa sala obsługi klientów Łódzkiego Oddziału Narodowego Funduszu Zdrowia. Nowy punkt działa od czerwca w Łodzi przy ulicy Targowej trzydzieści pięć.
W związku ze stopniowym rozmrażaniem gospodarki zarząd S T V K Centrum Zgierz od dwudziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku uruchamia obsługę abonentów i klientów z jednoczesnym utrzymaniem podstawowych restrykcji dotyczących noszenia maseczek i rękawiczek ochronnych. Biuro obsługi klienta oraz kasa otwarte będą w normalnych godzinach w dni robocze. W pomieszczeniu będą uruchomione dwa stanowiska. Jedno stanowisko kasowe i jedno stanowisko obsługi abonentów i klientów. W pomieszczeniu biura obsługi klienta mogą przebywać po jednej osobie na dane czynne stanowisko, czyli maksymalnie dwie osoby. Z uwagi na powagę istniejącej sytuacji epidemicznej prosimy o utrzymanie dyscypliny w stosowaniu się do podanych obostrzeń. Jest dwunastego czerwca, Rafał Woźniak, witam i zapraszam na piątkowe wydanie serwisu informacyjnego Telewizji Centrum. Dziś w wydarzeniach powiemy między innymi o tym, jak złodzieje mogą wykorzystać naszą naiwność.
Chciałbym bardzo przestrzec przed takimi sytuacjami, żebyście Państwo wszyscy byli bardzo rozważni.
Oraz jest szansa na uzyskanie dofinansowania do budowy podłączenia do kanalizacji sanitarnej.
Jeżeli chodzi o obiekty, które nie są przyłączone do kanalizacji, takich miejsc jest rzeczywiście dużo. W poprzedniej, pierwszej edycji udało nam się podłączyć sześćdziesiąt pięć budynków i to na, na ten cel została przeznaczona kwota prawie stu siedmiu tysięcy złotych.
Liczba osób zakażonych koronawirusem SARS-CoV dwa na całym świecie sięga siedem i pół miliona. Z powodu COVID dziewiętnaście zmarło łącznie czterysta piętnaście tysięcy osób. W Polsce liczba potwierdzonych zakażeń przekroczyła dwadzieścia osiem tysięcy. Najwięcej chorych leczonych jest w województwie śląskim. Ostatniej doby badania potwierdziły zakażenie koronawirusem u kolejnych trzystu siedemdziesięciu sześciu osób. Najwięcej nowych pacjentów zdiagnozowano w województwach śląskim, łódzkim i mazowieckim. Ministerstwo Zdrowia zmieniło sposób przekazywania informacji dotyczących sytuacji epidemiologicznej w kraju. Teraz będą one udostępniane raz na dobę. Z powodu koronawirusa zmarły już tysiąc dwieście dwadzieścia dwie osoby. Wyleczonych zostało trzynaście tysięcy osiemset pięć dotychczasowych pacjentów. Prawie dziewięćdziesiąt tysięcy Polaków przebywa na kwarantannie. Minister zdrowia zapowiada, że w najbliższych dniach można spodziewać się nawet pięciuset nowych przypadków koronawirusa zdiagnozowanych w ciągu dnia. Polityk przekonywał jednak, że połowa tych zakażeń dotyczy ognisk w kilku województwach, które są pod kontrolą służb. Od dwóch dni na terenie powiatu zgierskiego nie zmieniła się sytuacja epidemiologiczna. Liczba osób poddanych kwarantannie domowej wynosi sto pięć. Liczba osób, u których na chwilę obecną stwierdza się wynik dodatni, wynosi czterdzieści. Liczba osób, które wyzdrowiały od początku prowadzenia statystyk, to sto czterdzieści siedem osób. Dwumetrowe odstępy albo maseczki. Takie reguły obowiązywały wiernych uczestniczących we wczorajszych uroczystościach Bożego Ciała. Święto Najświętszego Ciała i Krwi Chrystusa było inne niż dotychczas. Reżim sanitarny na procesjach to niespotykana dotąd sytuacja.
Przyjęło się mówić o tym święcie Boże Ciało, ale to pewien skrót. Właściwie powinniśmy mówić o uroczystości Najświętszego Ciała i Krwi Chrystusa. Boże Ciało to spolszczenie łacińskiego zwrotu Corpus Domini. Trzeba pamiętać, że czerwcowe święto nie jest pamiątką ustanowienia Eucharystii. To wydarzenie Kościół katolicki czci w Wielki Czwartek. Uroczystość Bożego Ciała wprowadził dopiero papież Urban czwarty, grubo ponad tysiąc lat po wieczerniku, bo w tysiąc dwieście sześćdziesiątym czwartym roku. Polska tradycja święta Najświętszego Ciała i Krwi Chrystusa sięga tysiąc trzysta dwudziestego roku, kiedy zostało ono wprowadzone przez biskupa Nankiera podczas synodu krakowskiego. Najważniejszym punktem obchodów uroczystości Bożego Ciała w Polsce jest msza święta i procesja. W związku z epidemią koronawirusa o tym, jak wyglądały same procesje, decydowały diecezje. W niektórych miejscach zrezygnowano z przejścia ulicami i zdecydowano się na skromne procesje wokół kościołów.
W przypadku procesji nie było ograniczeń w liczbie uczestników do stu pięćdziesięciu osób, tak jak w przypadku innych zgromadzeń.
Policjanci ostrzegają przed nową metodą stosowaną przez oszustów. Wyobraźnia złodziei nie zna granic. Do niedawna słyszeliśmy o kradzieży na wnuczka, policjanta czy pracownika gazowni. Teraz złodzieje oszukują metodą na drona. Do włamań z wykorzystaniem wspomnianej metody doszło na początku czerwca kilkakrotnie na terenie powiatu zgierskiego. Stało się to w Sokolnikach oraz Grotnikach. Łupem złodziei działających w ten sposób dotychczas padały głównie pieniądze i biżuteria.
Sprzęt latający, który ma znajdować się na posesji tej osoby. Przychodzą, przychodzą dwie osoby, mówią, że na ich ter-, na terenie tej osoby znajduje się jakiś sprzęt latający, który spadł, mają wiadomość, informację, że on jest tutaj i po prostu wchodzą, jedna osoba wchodzi z, z właścicielem terenu na jego posesję, a druga w tym czasie dokonuje kradzieży. Chciałbym bardzo przestrzec przed takimi sytuacjami, żebyście Państwo wszyscy byli bardzo rozważni.
Policjanci poszukują sprawców kradzieży i przypominają, żeby nie wpuszczać na posesję obcych osób. Apelują też o zamykanie drzwi na klucz, kiedy jesteśmy na podwórku.
Wszystkie te metody są podobne. Jest to sytuacja, że potrzebują, ktoś potrzebuje pomocy. Tutaj jest ta pomoc, że widzimy osoby, widzimy ludzi, którzy proszą o pomoc. Przypominam o tej metodzie na, na wnuczka, która funkcjonuje. Niestety zgłaszają się do nas osoby starsze, bo to ich najczęściej dotyczy ta sytuacja. Bardzo proszę, żebyście Państwo byli czujni, żebyście Państwo zwracali na to uwagę. Jeżeli jakiekolwiek podejrzenie będziecie mieli, cień podejrzenia w stosunku do tego, że to może być jakaś nieuczciwa propozycja, może być próba wyłudzenia waszych pieniędzy, dzwońcie, dzwońcie śmiało na telefon sto dwanaście.
Policja apeluje o ostrożność i zdrowy rozsądek w kontaktach z nieznajomymi osobami. Wyobraźnia oszustów nie zna granic, a wykorzystują oni najczęściej zaufanie, chęć pomocy, litość i dobre serce ludzi. Od poniedziałku w zgierskim magistracie można składać wnioski o dofinansowanie podłączenia budynku mieszkalnego do zbiorczego systemu kanalizacji. Takie przedsięwzięcie ma nie tylko ułatwić życie mieszkańcom naszego miasta, ale poprawić stan wód podziemnych i powierzchniowych.
Nasze miasto realizuje zadanie pod nazwą Wsparcie budowy podłączeń budynków do zbiorczego systemu kanalizacyjnego. Środki pochodzą z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi.
Co ważne, wysokość dofinansowania może wynieść nawet do siedemdziesięciu procent kosztów.
To jest dodatkowy nabór. Czekamy na wszystkich zainteresowanych przyłączeniem swojego domu do kanalizacji zbiorczej tutaj w mieście. Trzeba spełnić oczywiście odpowiednie warunki, złożyć wniosek. Zaznaczamy, że dofinansowanie nie przekracza siedemdziesięciu procent i jednocześnie dwa i pół tysiąca na osobę, która, która w takim miejscu zamieszkania jest obecna, więc to, jest, to są jakby warunki takie formalne, zewnętrzne. Jeżeli chodzi o obiekty, które nie są przyłączone do kanalizacji, takich miejsc jest rzeczywiście dużo. W poprzedniej, pierwszej edycji udało nam się podłączyć sześćdziesiąt pięć budynków i to na, na ten cel została przeznaczona kwota prawie stu siedmiu tysięcy złotych. Teraz mamy czterysta tysięcy, znacznie więcej, więc myślę, że warto rzeczywiście, zwłaszcza że dofinansowanie jest dosyć atrakcyjne.
Osoby zainteresowane uzyskaniem dofinansowania mogą składać wnioski o przyznanie funduszu w terminie do dziewiętnastego czerwca.
Albo za pośrednictwem strony internetowej, platformy eBOI, ePUAP, albo możemy wysyłać maile, możemy też przyjść osobiście i taki wniosek złożyć. Zachęcamy wszystkich, dlatego że w poprzednim, w poprzedniej edycji to zainteresowanie tak się trochę nakręcało dosyć wolno, natomiast w momencie, kiedy już jakby doszło do, do, do zamknięcia, nagle się okazało, że jest bardzo dużo zainteresowanych.
Złożenie wniosku nie jest równoznaczne z przyznaniem dofinansowania. Stanowi jedynie deklarację gotowości do wzięcia udziału w programie. Więcej informacji udzieli Państwu Wydział Ochrony Środowiska, Rolnictwa i Gospodarki Odpadami Komunalnymi pod numerem telefonu czterdzieści dwa siedemset czternaście trzydzieści dwa trzydzieści trzy.
Akcja hashtag Gaszyn Challenge to charytatywna inicjatywa na rzecz chorego na S M A Wojtusia Chowica z Galewic. Polega na wykonaniu dziesięciu pompek, wpłaceniu pieniędzy na zbiórkę i nominowanie kolejnych osób. Udział w akcji wzięli także zgierscy policjanci. Akcja Gaszyn Challenge to inicjatywa, która wyszła od druhów ochotników z O S P Gaszyn z województwa łódzkiego. Polega na zrobieniu dziesięciu pompek, przekazaniu pieniędzy i nominowanie kolejnych osób. Jej celem jest zebranie środków na leczenie małego Wojtka Chowica, chorującego na rdzeniowy zanik mięśni. Chłopczyk nie może samodzielnie oddychać, potrzebny jest respirator, a większość życia spędził na oddziałach intensywnej terapii. A tak wyglądało pompowanie naszych policjantów.
Przyłączamy się do akcji, robimy to dla Ciebie. Uwaga!
Całość, podpór przodem.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Do wyzwania przyłączyli się też strażacy z naszego regionu, którzy wrzucili filmik z pompowania.
Pozycja do pompek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Powstań.
Szansą dla malucha jest terapia genowa w Stanach Zjednoczonych. Do tej pory uzbierano już wymaganą kwotę dziewięciu milionów, a teraz zbierane są dalej pieniądze, obecnie ponad dziewięćset tysięcy złotych, które będą przeznaczone na inny, również szczytny cel. Nad Skandynawią rozwija się ośrodek wyżowy, to on sprawi, że ze wschodu na zachód zacznie przepływać fala ciepłego powietrza. Czas sprawdzić, co przygotowała dla nas pogoda w nadchodzących dniach. Jutro słońcu towarzyszyć będzie lekkie zachmurzenie. W cieniu termometry mogą pokazać do trzydziestu stopni Celsjusza. W niedzielę meteorolodzy zapowiadają już niższe temperatury, bo do dwudziestu czterech kresek, ale możliwe burze. W poniedziałek aura podobna, częściowe zachmurzenia. Tego dnia słupki rtęci pokażą do dwudziestu trzech stopni. Początek nowego tygodnia ma przynieść większą stabilność w pogodzie. I to już wszystko w dzisiejszym wydaniu programu lokalnego. Zostańcie Państwo z nami, bo już po krótkiej przerwie kolejny odcinek programu Zgierskie Przedsiębiorstwa w czasie koronawirusa. Natomiast na kolejne z nami spotkanie zapraszam w poniedziałek o osiemnastej trzydzieści. Miłego weekendu życzę. Pozdrawiam.
Sprzedaję sam y, owoce polskie i zagraniczne i warzywa tak samo są. Warzywa to już są teraz wszystko same są polskie. Już nie ma zagranicznych, nic nie ma żadnych warzyw zagranicznych. Same są polskie. Kapusta, wszystko, kalafiory, fasola, brokuły, to już mamy wszystko polskie. I ziemniaki też. <laughs>
Mówimy o codziennych dostawach?
Mhm, tak, codziennie. Codziennie rano jeździmy razem, jeżdżę z mężem po towar. A z córką sprzedaję teraz. <laughs> No. No.
Sytuacja jakby wraca do normy po koronawirusie?
Tak. Teraz wszystko już jest, w sumie teraz wszystko już wraca do normy, już wszystko jest, już tak nie widać, że się ludzie tak boją, każdy już wychodzi, coraz więcej ludzi wychodzi, coraz więcej osób już też kupuje. Trochę ludzie się bali się, ale więcej brali, więcej kupowali, więcej tak, że tak powiem, no zapasów więcej każdy robił. Ziemniaka, warzyw takich, owoców może nie, ale samego ziemniaka, marchewki, takich warzyw więcej takich. A tak to, to no, każdy się bał, ale kupował, o powiem szczerze. My się staramy dogodzić każdemu i, i staramy się już tyle lat, i żeby było wszystko dobrze i każdy, każdy żeby był zadowolony. O.
Stoimy tu i kolejka się nie kończy. Tak.
No nie, <laughs> no.
Tak zazwyczaj jest?
Na razie się kręci. No raczej tak. Może w poniedziałki trochę mniejszy ruch, ale tak to nie możemy narzekać. O.
Prowadzę firmę Zoolog, sklepy zoologiczne. Znajdujemy się na Długiej siedemdziesiąt dziewięć i również mamy na Witkacego dwa A. Dzisiaj niestety są kleszcze wokół nas i żeby zabezpieczyć zwierzęta, to najważniejszą, kluczową sprawą jest zabezpieczenie przez kropelki, przez obroże. To jest najważniejsze, aby piesek nie zachorował czy kotek, tak? No karmy przede wszystkim, bo zwierzęta też muszą jeść, żwirki, koty też muszą się załatwiać, więc to jest, to jest kluczową dzisiaj sprawą. Po koronawirusie już dzisiaj wpuszczamy normalnie klientów, jesteśmy otwarci przez okres marzec, kwiecień i, i, i maj. No niestety nie można było do nas wejść z powodu epidemii, ale na dzień dzisiejszy już jesteśmy normalnie otwarci i można u nas sobie zaglądać, podglądać, co, co sobie Państwo życzą. Mieliśmy normalnie otwarte, wpuszczaliśmy klientów, ale pojedynczo, w maseczkach, dezynfekowaliśmy. No nie chcieliśmy zostawić po prostu pupili bez, no bez pokarmu, przede wszystkim zwierzęta, tak? Tak jak i my ludzie też musieliśmy jeść. To jest mata chłodząca, bardzo fajna na lato, za chwilę będą upały, więc super chłodzi psiaki, nawet i koty. Po prostu nie przegrzewają się zwierzęta i szukają miejsca, gdzie jest chłód, więc to bardzo fajnie ten żel nadaje chłodu.
Znajdujemy się w Suerte. Jest to sklep dla kobiet z pasją. Działamy od czterech lat, minęło w grudniu. W niepozornym punkcie na osiedlu, mimo małego ruchu, mamy swoją rzeszę zadowolonych klientek.
Czym się różni ten sklep od odzieżowych takich?
Moja koncepcja była taka, żeby to nie był sklep typu kupić, sprzedać, tylko miejsce, taka przestrzeń dla kobiet, gdzie kobiety będą się czuły bezpiecznie, będą się czuły swobodnie i gdzie będę mogła też zaprezentować ich pasję, ponieważ mnóstwo naszych zgierzanek jest bardzo uzdolnionych, nie tylko plastycznie, i wiele produktów, na przykład takie piękne maczki gliniane, to jest właśnie dzieło zgierzanek. Inspiracją są dla mnie kobiety od zawsze i tak naprawdę wiem, że w kobietach jest wielka siła i wielka moc i staram się po prostu gdzieś przyciągać swoją energią właśnie takie kobiety. Tak naprawdę to wszystko moje dzieło. To jest coś, co miałam w głowie. Pracując dwadzieścia jeden lat w korporacji, udało mi się stworzyć właśnie takie miejsce, które było moim marzeniem, więc to tak naprawdę dla wszystkich jest przykład, że wszystkie marzenia się spełniają. Począwszy od mebli, które sama wyszukiwałam na pchlich targach, malowałam, odnawiałam, poprzez urządzenie wszystkiego, to właśnie moje dzieło. Zawsze takie sytuacje stwarzają u mnie nowe możliwości, więc był to przede wszystkim czas odpoczynku i zastanowienia się, co dalej. W tym czasie udało mi się zbudować sklepik internetowy.
Który kiedyś tak na początku zaczął, moja działalność zaczęła się właśnie od tego, potem zupełnie wygasła i to była właśnie szansa reaktywacji tego sklepu. Otworzyłam z pewną taką dozą nieśmiałości, bo tak naprawdę kobiety nie miały ochoty na zakupy, przynajmniej w tym okresie pięciu czy sześciu tygodni. Potem jak już dostawałam maile, tudzież telefony od klientek, które chciałyby przyjść nas odwiedzić, postanowiłam, że otworzę sklep w krótszych godzinach. Oczywiście z zasadami wszelkiego rodzaju bezpieczeństwa. Udało się. Tak naprawdę mimo tego, że sklep jest czynny od dwunastej do szesnastej i od dwunastej do osiemnastej trzydzieści dwa dni, to klientki wróciły. Bo rozważałam różne możliwości, bo tak naprawdę nikt z nas nie wiedział, co będzie się działo w tym okresie. Byłaby też możliwość, że mogłabym zawsze zmienić branżę, <laughs> tak? Natomiast udało się, myślę, że wszystko wraca do normy, także będę łączyła sprzedaż internetową ze sprzedażą stacjonarną. Nie ukrywam, że to nie jest tylko taki sklep zupełny. My tutaj też działamy z różnego rodzaju eventami dla kobiet. Współpracujemy z Kołem Gospodyń Miejskich, które też działało prężnie w Zgierzu, robiąc różnego rodzaju pokazy mody, stylizacje, jakieś fajne pogadanki. Współpracujemy ze stylistką, która dojeżdża też do nas cyklicznie. Dla kobiet, które chciałyby właśnie znaleźć siebie w, po prostu od nowa. To te wszystkie rzeczy są wybrane bardzo szczególnie i to są rzeczy, tak jak sama nazwa mówi, to jest sklep dla kobiet z pasją. Bazuję głównie na produktach nie tylko od lokalnych dostawców, ale raz w miesiącu latam sama do Włoch. Jest to też dla mnie niesamowita, że tak powiem, wycieczka, bo połączę wtedy zawsze sprawy biznesowe z lekkim wypoczynkiem. A ponieważ uwielbiam Włochy i kiedyś brałam pod uwagę, żeby przeprowadzić się tam na stałe, to zupełnie odeszłam od tej koncepcji, bo myślę, że lubię swoje miejsce, w którym jestem, natomiast raz w miesiącu rekompensują mi właśnie takie wyjazdy. Mam możliwość tam wyszukania takich rzeczy troszeczkę innych niż są we wszystkich butikach. I tak naprawdę właśnie działam, że nie poprzez to, gdzie coś się lepiej u kogoś sprzedaje, tylko poprzez to, co ja czuję i w czym widziałabym moje klientki. Naprawdę, jeśli chodzi o biżuterię, które mamy też jako dodatek, to to też jest na przykład biżuteria produkowana przez dziewczynę, która teraz jest w Hiszpanii. To też jest dziewczyna, która y, pochodzi tutaj stąd. Nasza współpraca się nawiązała właśnie tutaj. Przeprowadzili się w zeszłym roku do Hiszpanii. Wyszukuję też takie perełki i biżuteria, znaki szczególne też u nas zajmuje honorowe miejsce. Współpracuję też z taką świetną projektantką z Radogoszcza, z Dorotą Lik, która ma też nietuzinkowe rzeczy dla kobiet, które nie kupią takich rzeczy w, w zwykłych sklepach. Dziewczyna, która jest bardzo kreatywna od podstaw, robi wszystko od projektu poprzez przeszycie. Też jestem dumna, że mogę się wyróżnić między innymi takimi perełkami.